COVID-19, oglądasz bajki, więc zatańczmy w rytmie samby, obijają się o siebie garnki. Technik żywienia, gastronomia ważna, przez żołądek do serca, dietetyka też przydatna, gastronomia ma zajawka. Wpadnij w nasze szkolne mury, musisz być bystry, żeby nie oblać matury. Flambiruje się w sobie, niezapowiedziane kartkówki najgorzej. A później, panie profesorze, mogę coś poprawić może? Poznasz podział tuszy wołowej, nieraz będziesz leżeć na desce serowej. Później się okaże, że to mleko kozie, zwariowana szkoła, czasem chcę przystopować. ZSGH, drugi dom, intelekt też jest ważny, zaopatrz się w długopis i kartki. Każdy ma swoje miejsce we wszechświecie. Pomożemy ci zostać lepszą wersją siebie. Yo, nominuję wszystkich ludzi chodzących do mojej szkoły.